Przedstawiam dopiero ósmy film w tematyce czysto energetycznej, a już dostałem sporo komentarzy, jakobym nie przepadał za tak zwanymi odnawialnymi źródłami energii. No to postaram się dzisiaj wyjaśnić, że nie chodzi wcale o odnawialne źródła, lecz o przepisy prawne, które powodują, że nowoczesne technologie bywają wdrażane w taki sposób, jak gdyby nie obowiązywały prawa fizyki. Dwie sprawy, zanim przejdę do sedna. Po pierwsze, jak już kiedyś wspomniałem, na tym kanale nie ma miejsca na politykę. To jest poza zakresem tematycznym tego kanału. Właśnie dlatego skoncentruję się dzisiaj na domowych instalacjach fotowoltaicznych, które zostały przyjęte do odbioru przed wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bo ten temat, te kwestie legislacyjne są już zamknięte i z czasem przestaną obowiązywać. Po drugie, chcę wyraźnie zaznaczyć, że nie mam żadnych pretensji do osób, które korzystają z udogodnień w rodzaju preferencyjnego systemu rozliczeń bilansu energii elektrycznej. Odpowiedzialność ponosi państwo, w sensie aparat urzędniczy, który wprowadził rozwiązania sprzeczne z prawami fizyki. No to przejdźmy do sedna. Z czysto technicznego punktu widzenia fotowoltaika jest dosyć atrakcyjnym źródłem energii, bo po roku dwa tysiące dziesiątym koszty paneli spadły mniej więcej pięciokrotnie. Wszystko przez to, że Chiny włączyły się bardzo mocno w biznes fotowoltaiczny i zaczęły gwałtownie zmniejszać koszty produkcji sprzętu. Tak więc osoby, które chcą wejść w fotowoltaikę, z każdym kolejnym rokiem mogą oczekiwać coraz mniejszych kosztów inwestycyjnych. Moim zdaniem bardzo dobrze. Jednak w Polsce do ubiegłego roku istniał system rozliczeń energii elektrycznej, który dawał przewagę właścicielom paneli fotowoltaicznych. I nawet nie chodzi o dopłaty do kosztów zakupu nowych instalacji, lecz o miesięczne rachunki za energię elektryczną.
Proszę Państwa, cytuję jedną ze spółek energetycznych. Początek cytatu. Sieć energetyczna zapewnia magazynowanie energii w okresach, gdy powstają nadwyżki produkcji. Energia z magazynu jest dostępna na bieżąco w ciągu dwunastu miesięcy od wprowadzenia prądu do sieci i zakończenia okresu rozliczeniowego. Koniec cytatu. Tekst, który przytoczyłem, jest sprzeczny z prawami fizyki. Już wyjaśniam dlaczego. Według zapewnień wspomnianej spółki energetycznej fotowoltaika działa w następujący sposób. Zakładamy w domu instalację, ona przechwytuje energię słoneczną i zmienia ją w energię elektryczną. Część tej energii wykorzystujemy od razu do własnych potrzeb, a nadwyżkę zrzucamy do sieci elektroenergetycznej. Operator deklaruje, że ta zrzucona energia jest magazynowana. W domyśle operator zwraca tą energię później, aby wyrównać rachunki. Czyli w praktyce operator zapewnia energię głównie w nocy, kiedy fotowoltaika nie pracuje. Czy to brzmi sensownie? Tylko na pozór. Polski system elektroenergetyczny nie potrafi magazynować energii. Przynajmniej w dużej skali. Mamy raptem trzy duże elektrownie wodne szczytowo-pompowe. Żarnowiec, Porąbka Żar i Solina. Do tego kilka mniejszych. W innych materiałach wideo wspominałem, że te obiekty to prawdziwe perełki inżynierii. Tylko że ich możliwości pracy są ograniczone. Elektrownia Żarnowiec potrafi dostarczyć energię przy mocy siedmiuset dziesięciu megawatów, ale tylko przez pięć godzin. Porąbka Żar to pięćset czterdzieści megawatów i jednak tylko przez cztery godziny. Dla porównania, cały system elektroenergetyczny Polski pracuje w lecie przy około dwudziestu dwóch tysiącach megawatów, a w zimie to średnio prawie dwadzieścia pięć tysięcy megawatów. Czyli udział elektrowni wodnych szczytowo-pompowych jest póki co marginalny, a inne magazyny energii są dopiero planowane.
To oznacza, że kiedy w nocy energia jest rzekomo zwracana właścicielom fotowoltaiki, to tak naprawdę czerpią oni energię wyprodukowaną na bieżąco. Tak samo jak reszta odbiorców. Tylko że w rozliczeniu otrzymują tę energię po niższej cenie, o ile w ogóle nie za darmo. No i teraz tak. Zakłady energetyczne nie są przecież organizacjami charytatywnymi. To znaczy nie dokładają do rachunków swoich klientów. Jeżeli pewna grupa klientów otrzymuje energię po niższej cenie, to znaczy, że reszta musi mieć cenę wyższą, żeby bilans ekonomiczny się zgadzał. Proszę Państwa, tutaj dochodzimy do kwestii pozatechnicznych, o których nie lubię się wypowiadać. Faktem jest, że instalacje fotowoltaiczne mogą wykorzystać prawie wyłącznie te osoby, które posiadają domy. Nieważne, czy budynki rzeczywiście do nich należą, czy to własność banku w ramach umowy kredytowej. Osoby, które instalują fotowoltaikę, generalnie mają lepszy status życia niż właściciele lub najemcy mieszkań w blokach czy kamienicach. Równocześnie wszyscy pozostali odbiorcy energii z systemu elektroenergetycznego, którzy nie mają zamontowanych paneli fotowoltaicznych, dopłacają do użytkowników instalacji solarnych. Nie mówię tego po to, żeby zdyskredytować właścicieli paneli fotowoltaicznych. Chodzi o to, że przepisy zostały ustanowione tak, że koszty eksploatacji są przerzucone na pozostałych odbiorców. Moim zdaniem taka sytuacja jest mocno nieuczciwa. Tym bardziej, że transfer pieniędzy jest de facto ukryty w rachunkach za energię elektryczną. Wszystko przez to, że zasady rozliczeń energii zostały ustalone wbrew prawom fizyki. Coś takiego nie powinno mieć miejsca, no bo system, który ignoruje prawa fizyki, jest zwyczajnie niesprawiedliwy.
Nie wiem, czy moje argumenty Państwa przekonują. Mogę tylko powtórzyć, że moim zdaniem jak najbardziej powinniśmy wychwytywać energię, która do nas dociera zupełnie za darmo. Mam na myśli między innymi energię słoneczną i wiatrową. Tylko niestety czym innym są kwestie czysto techniczne, a czym zupełnie innym umocowanie prawne dostępnych technologii. Jeżeli prawa fizyki schodzą na dalszy plan, to mam wrażenie, że fundujemy sobie katastrofę. Prędzej czy później. Zły sposób, jak to się mówi, implementacji odnawialnych źródeł w systemie prawnym to naprawdę fatalna sytuacja. Może przecież doprowadzić do pretensji sporej grupy osób, przy czym te pretensje będą jak najbardziej uzasadnione. W efekcie szersze zastosowanie nowoczesnych rozwiązań może zostać odłożone na długie lata na skutek społecznej niechęci. A przyczyną tej niechęci, powtarzam, będzie brak zgodności rozliczeń na rachunkach za energię elektryczną z podstawowymi prawami fizyki. Właśnie dlatego bywałem co najmniej ostrożny, jeśli chodzi o odnawialne źródła. Bo o ile w mojej działce technicznej badamy każdą technologię pod kątem racjonalnego wykorzystania, o tyle prawo, na przykład to, które obowiązywało jeszcze w zeszłym roku, szło w niektórych miejscach mocno na skróty. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.